Włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń. Koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły. Wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam. Koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Otóż będziemy musieli teraz zorganizować konkurs, który nasza szkoła ma nadzieję wygrać. I uważam, że ten, kto wygra ten konkurs, dostanie wspaniałą nagrodę.
Nagroda? Jaka nagroda?
Karolku, czy masz choć blade pojęcie, o czym przed chwilą mówiłam?
Nie.
A czy kiedykolwiek miałeś pojęcie, o czym ja tu do was mówię?
Nie.
Kto potrafi powiedzieć, o czym mówiłam?
O, ja.
Wandzia?
Pani Psorka mówiła nam o konkursie.
O konkursie?
Otóż to, Karolku, o konkursie, w którym weźmie udział cała nasza szkoła. Każdy musi przeczytać jakąś książkę.
Przeczytać? Książkę? Nie!
Koszmarny Karolek czyta książkę.
To z was, które przeczyta najwięcej książek, otrzyma nagrodę specjalną.
Prze pani, ja przeczytałam 15 książek.
Tak, 15.
A ja przeczytam 16.
17.
22!
27!
Cieszę się bardzo, że tyle w was entuzjazmu. Będę oczekiwała sprawozdania z każdej przeczytanej książki.
Co?
O, jesteście wolni.
Ha! Przez całe życie nie przeczytałeś żadnej książki.
Tak, przez całe życie.
Wcale nie! I mam zamiar wygrać ten konkurs. Poczekaj, a zobaczysz. Czemu nie wymyślą ciekawszych konkursów? Na przykład na najgłośniejsze beknięcie albo na znajomość największej liczby brzydkich słów. Wygrałbym wszystkie!
Widzisz, ile książek wypożyczyłem z biblioteki?
Odpuść sobie, Robalu. To ja wygram nagrodę.
Ty? Ty czytasz książki?
Tak, popatrz, ile przeczytałem.
Karolku, komiksy się nie liczą.
Właśnie, że tak.
Nie, nie liczą się. Będziesz musiał czytać prawdziwe książki.
Książka, książka, potrzebuję książki. Chwila, moment. Ja nie mam żadnej książki. Co czytasz, Robalu?
O, pana Pampersa.
Chciałbym być suchy jak pieprz, powiedział pan Pampers.
To moja książka.
Chciałbym ją przeczytać. Daj mi ją! Dawaj tę książkę! No, dawaj, Robalu! Dawaj! Mówię! Moja!
Przestańcie! Przestańcie w tej chwili! Co wy tu wyprawiacie?
Karolek zabiera mi książki.
Bo on ma ich bardzo dużo.
Chłopcy, wy bijecie się o książkę? Nie mogę w to uwierzyć.
A w ogóle to czemu ja nie mam żadnych książek?
Naprawdę nie pamiętasz, co zrobiłeś z książkami?
Ale muszę przeczytać jakąś do szkoły. To niesprawiedliwe. Potrzebuję książek. Szybko! Chyba mogę sobie pożyczyć od niej kilka. <laughs> Ta się nada. I ta też. I ta. Nie wygra, jak będzie czytała takie grube. <laughs> Dziewczyny są super, dziewczyny są lepsze. Tylko dziewczyny? Dziewczyny pokonują chłopców? Ojej!
Co ty tu robisz? Oddaj mi moje książki, już!
Tak, już!
Łap go!
Patrz! Co to?
Gdzie?
Tam! Ne, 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 ne.
Ha! Mam je! Ze mną nie wygrasz.
A właśnie, że wygram!
Ach, tak! I co jeszcze, molu książkowy?
Nigdy nie zdobędę książki.
Karolku! Karolku!
O, czy to dla mnie?
Tak, czytałam ją, jak byłam mała.
O, jest strasznie ciężka.
To najpiękniejsze bajki.
To są bajki? Dla maluchów.
Chcesz tę książkę, czy nie?
No dobra, wezmę.
Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma morzami, żyła sobie dziewczynka. Na imię miała Śnieżka. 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 O, co się stało? Gdzie ja jestem?
Witaj, nazywam się Śnieżka.
Właśnie, że nie! Jesteś doskonały Damianek, mój młodszy brat Robal. I wyglądasz głupio!
Nazywam się Śnieżka i jestem tu po to, żeby pomóc ci przeczytać książkę.
<laughs> Właśnie, że nie!
Ha, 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 ha! Kogo my tu mamy?
Wredna Wandzia?
Lustro mów, gdy pani pyta, który złodziej książek ich nie czyta?
Złodziej książek, ale głąb złodziej książek, idźże stąd.
Zwą koszmarnym go Karolkiem, dla mnie zwykłym jest matołkiem.
Karol nie czyta książek. Karol nie czyta książek.
Karol nie czyta książek.
Nie! Nie!
Karolku, Karolku, zbudź się, Karolku.
Nie! Nie!
Zobacz, ile już napisałem sprawozdań. Mama powiedziała, że mogę pożyczyć tę książkę. Już jutro rozstrzygnięcie konkursu.
Ach, skąd zdobyć tyle sprawozdań z książek, żeby wygrać?
Mamo, skończyłem pisać kolejne sprawozdanie.
A stąd! Jak po maśle. I pan Pampers wreszcie poczuł się szczęśliwy. Nie mogę uwierzyć, że ten robal lubi czytać takie głupoty. Toż to poziom żłobka. 5, 6, 7 sprawozdań. To za mało, żeby wygrać. Potrzebuję dużo więcej i to już! Ach, szkoda, że życie pana Pampersa było takie nudne. Eureka! To jest to! Kat Toporska pewnie nie przeczytała wszystkich książek świata. Na pewno nie! Pan Pampers zwiedza Niemcy. Pan Pampers w Paryżu. Pan Pampers w Nowym Jorku. Pan Pampers w Japonii, Australii, Kanadzie.
Z przyjemnością ogłaszam, że zwycięzcą szkolnego konkursu czytelniczego jest
27 sprawozdań. Wygraną mam w kieszeni.
Wandzia z jej 28 sprawozdaniami.
O?
Tak!
Wandzia? Nie! Ach, czemu pan Pampers nie poleciał na księżyc?
Serdecznie ci gratuluję, Wandziu.
Przepraszam, zaszła pomyłka.
O, wygląda na to, że zaszła pomyłka. Wandziu, dwukrotnie zapisałaś dziewczyny są super.
Nie, to nieprawda!
Właśnie, że tak.
W takim razie w tym roku mamy remis z 27 sprawozdaniami Wandzi i Karolka.
Tak! Wygrałem! Wygrałem!
Nie sądziłam, że Karolek jest wielbicielem książek o panu Pampersie. Osobiście nie znam tych wszystkich pozycji, ale to nie ma znaczenia. Podzielicie się wygraną, którą jest całotygodniowy dyżur w szkolnej bibliotece.
<laughs> Wśród książek? Nie!
W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły. Wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam. Koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Yeah!
Karol.
Nie cierpię selera i marchwi. One są
Bardzo zdrowe. Karolku, albo je weźmiesz, albo nie pojedziesz na szkolną wycieczkę, co oznacza, że nie zjesz lodów.
szantażowany przez własnego ojca. A przecież jedziemy do zakładu produkcji lodów. Damianek ma gorzej. Jego klasa jedzie do nudnego muzeum miejskiego. Ej, co jest, papugo? Masz taki sam t-shirt jak ja. Zdejmij go!
Mama powiedziała, że mogę włożyć to, co chcę, a ja dziś chcę to.
Jeszcze czego?
Nie bądź koszmarny, Karolku, bo resztę dnia spędzisz w swoim pokoju.
Ale ja nie chcę, żeby on nosił to samo, co ja.
Karolku, robisz z igły widły, nikt nie zauważy.
Dobrze, nie chcę, żeby ludzie wiedzieli, że jesteśmy spokrewnieni. Na, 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 na.
Karolku, pospiesz się. Zajmijcie miejsca. Pewnie nie wiecie, że nastąpiła zmiana planów. Zakład produkcji lodów jest nieczynny. Dlatego dzisiaj pojedziemy do muzeum.
Do muzeum?
Szkolna wycieczka koszmarnego Karolka.
Ojej, do muzeum.
Już nie, nie. Kiedy dojedziemy na miejsce, bo muszę do toalety.
Nie, nie wytrzymam muzeum wolno.
Będziecie musieli jeszcze trochę wytrzymać. Au! Kto to rzucił? Karolku, czy to ty? Wszyscy na miejsca!
Gdzieś indziej, muzea są takie nudne.
Dzień dobry, dzieci! Witajcie, witajcie, witajcie! Nazywam się pani Zgrzyt. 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 Mam przyjemność być waszą przewodniczką po pasjonującej ekspozycji naszego muzeum.
Chcę zobaczyć dinozaury. Też.
Obawiam się, że to niemożliwe. Nasze dinozaury nie są teraz udostępniane zwiedzającym.
Tata mówi, że macie mumię.
Mumie spoczywają w piramidach. O, oczywiście! Ale ze mnie gapa. Chodzi o mumię z ekspozycji starożytnego Egiptu.
Oho, mumia! Oho!
Niestety, wystawa starożytności egipskich musiała ustąpić miejsca wystawie dinozaurów, dlatego obecnie nie jest udostępniana.
No to wrócimy, jak będzie otwarta.
Młody człowieku, tu się poszerza wiedzę. Dla tych, których nie interesują zdobycze cywilizacji, przygotowaliśmy specjalny pokój. Na twoim miejscu unikałabym go. Proszę za mną! Zbliżcie się do mnie. Jak widzicie, ta wystawa ukazuje zmiany zachodzące w naszej okolicy na przestrzeni wieków. O, roślinność, którą tu eksponujemy, porastała niegdyś cały tutejszy obszar.
To samo rośnie w naszym ogródku.
Zaczniemy od naszej ziemi, tej, po której codziennie stąpamy. Od zarania ludzkości pozostała niezmieniona. O, przypatrzcie się jej, dotknijcie ją. Powąchajcie, ta nasza ziemia żyje tajemnicami przeszłości.
Ona żyje! Ona żyje!
Bardzo śmieszne, kawalerze, ale zarazem trafne, bo Ziemia jest jak żywy organizm. A oto jej mieszkańcy.
Możemy go zjeść! Widziałem w telewizji!
Obrzydliwość! Ciekawe, jak smakują.
Ja nie wiem.
Nie! Patrzcie pod nogi! Nie rozdepczcie robaczków!
Pomóżcie pani. Wszystkie robaki mają być natychmiast zebrane.
Nie dotknę ich! Jeszcze mógłbym coś złapać!
Na litość boską, to tylko robaki.
Proszę pani, czy ja mogę wyjść?
Tak, tak, proszę. Tylko szybko wracaj.
Ktoś jest odpowiedzialny za ten skandal. Jestem bardzo rozczarowana, bardzo rozczarowana.
Proszę pani, to wczesne osadnictwo bardzo mnie zaciekawiło.
Zaczekajcie!
Drugą weźmiemy po śniadaniu.
<laughs> Niezły berecik. Czemu nosisz spódnicę?
Nie dotykać!
On gada! Ten posąg przemówił!
Czyżby? Ciekawostka. Lepiej idź dogonić swoją klasę.
Nie, to klasa mojego brata. Moja klasa jest tam.
Kamery i głośniki działają. Możesz je wyłączyć. <laughs> Gratuluję, Jurek. Założę się, że dzieciak tak się przestraszył, że już niczego nie dotknie.
Żegnaj!
Jurek, czy to ty? Na pewno?
Dzieci, idziemy dalej, prościutko do normandzkiej osady.
Średniowiecze i lata późniejsze. Nudy. Współczesność? Zdecydowanie nie. Wystawy specjalne. Aha, dinozaury!
Halo? Jest tam kto? <laughs> O, o. Ała!
Hej!
O, au! O! Ojej! O! Ej! Chcesz swój pazur? Gotowe.
O nie! Ach ty! Przestań! Kot czerwony! Chłopiec biegnie w twoją stronę! Ubrany w koszulkę w żółto-niebieskie paski.
Ej ty, zatrzymaj się!
Musi być gdzieś tu.
Jest tu!
Mam cię!
Co?
Idziesz do pokoju dla niegrzecznych dzieci.
To jakieś nieporozumienie. Damianek był cały czas grzeczny jak aniołek.
Proszę pani, na pewno chodzi o niego. Poznajemy go po koszulce.
Ale ja niczego nie zrobiłem! Panno Miodzik!
Nie martw się, Damianku. Zaraz dowiemy się, o co chodzi.
To go oduczy papugowania mnie.
Zbliżamy się do punktu kulminacyjnego naszej wycieczki. Makieta przedstawia budynek muzeum z lat 50., gdy pełnił funkcję ratusza.
I proszę pani, myliłem się. W tym muzeum wcale nie jest nudno.
Och, Karolku, bardzo się cieszę. Następnym razem pójdziemy do fabryki lodów.
Tak!
O!
Ojej!
Karolku, jesteś koszmarny!
Opracowanie.